Zobaczmy, jak w nowym Audi Q trzy Sportback spisują się lampy matrycowe. Zacznijmy od kierunkowskazów przednich, które tworzą kształt, mają taki, nazwijmy to, choinki podczas rozbłyskiwania. Wygląda bardzo nowocześnie ten samochód, bardzo, bardzo nowocześnie. Może włączmy wszystko, co się da, abyście wszystko widzieli. Kierunkowskazy dynamiczne z tyłu. Światło przeciwmgłowe tak samo LEDowe. Zobaczmy, czy LEDy w bagażniku też są. Też LEDy. Z tyłu też taka choinka. Kształt choinki światła mają. Super dopieszczony samochód pod względem, no, każdym detal-, detalem tak naprawdę. Oświetlenie ambientowe we wszystkich drzwiach, z tyłu i z przodu. Spora gama kolorów do wyboru. Progi podświetlane S-Line. No zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda wszystko. Kolorów do wyboru jest multum, naprawdę multum. Nawet napis Quattro jest podświetlany w takim kolorze podświetlenia ambientowego, jaki sobie wybierzecie. Można to zmieniać, konfigurować. Super to wygląda, naprawdę super. Tu osobne jeszcze podświetlenie klamek w kolorze po prostu LEDowym, światła, światła LEDowego, białego. Pięknie to po prostu wygląda wszystko. Jak to w Audi ostatnio bywa, dotykowe włączanie i wyłączanie podświetlenia w kabinie. Oświetlenia przeciwsłoneczne podświetlane, lusterka w osłonach przeciwsłonecznych. Podświetlane miejsce na napoje, podświetlana zapalniczka. Czuć, że mamy do czynienia z produktem klasy premium. Piękne grafiki, rewelacyjnie reagujący ekran na dotyk. Super. Rewelacja. Patrzcie, jak to wygląda. Dobra, ruszajmy i zobaczymy, jak te światła LEDowe, topowe Matrix się sprawdzają. To zaczynajmy. Pełne reflektory LEDowe typu Matrix, czyli Większą ilość diod, dzięki czemu możliwe jest rozświetlanie i przyciemnianie poszczególnych sektorów. Zobaczmy, jak to działa w praktyce, może wy zobaczcie, bo ja już tym samochodem pojeździłem po zmroku i jakością pracy tych reflektorów jestem zachwycony. Kolejny raz jestem zachwycony. Już widzicie, jak rozświetlają poszczególne sektory, jak są rozświetlane. Jak jest rozświetlany obszar obok pojazdu, który właśnie nas mijał. Zobaczcie po lewej stronie na ekrany dźwiękochłonne, jak światło się rozświetla i przygasa w zależności od tego, czy jakiś pojazd właśnie nadjeżdżał. Rewelacyjnie świecą, świecą rewelacyjnie, równomiernie, nie ma jakichkolwiek przebarwień, punktów pustych, niedoświetlonych. Super, po prostu super światło. Za chwilę wyłączymy opcję automatycznych świateł drogowych i zobaczycie, że światła mijania nawet bez tej opcji, podejrzewam w takim wypadku, że zwykłe L E D y będą podobnie świecić, czyli daleko, równomiernie, szeroko i jasnym światłem. Te L E D y tutaj zasługują na same superlatywy w moim mniemaniu. Zobaczcie, szeroko, równomiernie, bardzo jasno. Bardzo, bardzo jasno. Włączyłem aktywne L E D y. Właśnie nas jakiś pojazd wyprzedza, zobaczymy, jak się będą światła zachowywać. Już przygaszona, przygasza, przygasza, przygasza. Widzicie to? Jak przygasza, przygasza, przygasza. Na lewo już rozświetla obok samochodu. Prawo się przesuńmy, przygasza znowu lewą stronę, prawą rozjaśnia. I znowu lewa bardzo szeroko, daleko, jakby wyprzedzała pojazd przed nami, a prawa znowu przygaszona. Widzicie to po znakach, jak się rozświetlają, o, i gasną. Zobaczcie na le- po lewej stronie, teraz wyłączyłem długie, matrycowe. E, jak są przygaszone e, osłony dźwiękochłonne. Patrzcie. Rewelacyjne światła. Widzicie różnicę? Popatrzcie, jakie są mocne te światła. Najmniejszych zastrzeżeń nie można mieć do ich pracy. Najmniejszych.
Rewelacja. Zobaczcie, jak daleko świecą. Jak mocne są te światła. Tutaj bardzo dobrze widać, widać, jak te światła pracują teraz cały czas. Tak w nocy można podróżować. Zdecydowanie zwiększają bezpieczeństwo jazdy, komfort jazdy i przyjemność zarazem prowadzenia samochodu. Widzicie, jak po drzewach teraz wysoko świecą. Znowu przygasają. Tutaj powinno być bardzo dobrze widać, jak światła rozświetlają drogę. No. Co tu więcej komentować? No. Obraz mówi sam za siebie wszystko. Zwykłe światła, bardzo dobre, szerokie, dalekie. To, co przed chwilą powiedziałem, ale w trybie auto Matrixy no, robią niesamowitą robotę. Zobaczcie, jak daleko świecą. Zobaczcie to. Rewelacja. Ciężko coś nawet więcej powiedzieć, oprócz tego, że warte tych pieniędzy są każdych, tak naprawdę, oczywiście w cudzysłowie, bo to każdych pieniędzy. Zamawiając ten samochód zdecydowanie warto dołożyć do tych świateł. Zobaczcie, kamera cofania, czy w ogóle kamery, bo to już nie tylko chodzi o cofania, są również świetnej jakości. W ciągu dnia obraz jest rewelacyjny, po zmroku widzicie żadnej ziarnistości, nic. Super. Kolejny duży, duży, duży plus. Jeszcze wracając do tematu świateł. Rewelacja, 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 rewelacja. Nie ma co przedłużać tego filmu nawet. Wszystko działa tutaj pod względem tego oświetlenia wspaniale. Nie mam się do czego przyczepić. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzach. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do oglądania pozostałych testów wideo, które się na nim znajdują. Trzymajcie się.